Nie będę ci dobierał? To na jaką jasną cholerę z takim gnojem się włóczę tutaj po całej Polsce, co?
No nie wiem.
Wiesz, że po wagonach nie dosypiam? Siedzę ślepiami przed daleką rodziną, tracę swój drogocenny czas.
A co chrzestny ma lepszego do roboty?
Gówno!
Stasiu, przeproś chrzestnego.
Na razie chrzestny nic specjalnego mi nie podebrał.
Beatka?
Beata to jest coś innego.
Coś innego. A ty, Stasiu, idź lepiej się utop. A wiesz, co ona mi przypomina? Kałamarz.
Nieprawda, jest ładna.
Ładna. Dziewczyna jak dziewczyna, urodą nie grzeszy. A nóżki to... Takie nóżki to są tylko trzy. Dwie u niej, a trzecia to w stolicy, kolumna Zygmunta.
No fakt, że traci przy bliższym poznaniu.